Cześć, tu Mami. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym już filmie. Teraz w tym filmie, który jest dość znany na YouTubie, czyli Rossmann. Uwaga, uwaga, podobno teraz nie minus 55, ale nawet do 60%. Jak to mówią, pożyjemy, zobaczymy. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać nie tyle same polecane kosmetyki, moje ulubione kosmetyki, czy kosmetyki, które sama chcę zakupić na tej promocji, ale podzielić je na trzy kategorie i przed każdym kosmetykiem będę Wam mówić, jaka to jest kategoria. Otóż kosmetyki, które polecam, znam, są wypróbowane, po prostu bardzo je lubię. Druga kategoria to kosmetyki, które były, są mi polecane przez Was, czy też bardzo wiele osób poleca i które w jakiś tam sposób mnie zaciekawiły. I trzecia kategoria to kategoria oszczędź swoje pieniądze, jeżeli masz wątpliwości, czyli kosmetyki, które się u mnie nie sprawdziły, które chciałabym Wam odradzić, chciałabym Was przestrzec. To nie jest tak, że mam złoty środek na wszystko i że jak ja mówię, że coś się nie sprawdziło, to u Was też się nie sprawdzi. Absolutnie tak nie jest. Ale może jeżeli macie wybierać pomiędzy jednym i drugim produktem, to dzięki tej mojej antyrecenzji wybierzecie właśnie ten drugi, który może okazać się dla Was lepszy. Dziś zachęcam do napisania w komentarzu, bo te komentarze są naprawdę fantastyczne dzięki Wam, dwóch rzeczy. Jedna rzecz to wyobraźcie sobie sytuację, gdzie macie komuś polecić kosmetyk właśnie na tych promocjach w Rossmannie. Opiszcie jakiś tam jeden swój ulubiony i dlaczego on jest Waszym ulubionym. Będzie mi bardzo miło poczytać takie recenzje. Jak też kosmetyk, który Waszym zdaniem w Rossmannie trafił Wam się najgorszym bublem po prostu i absolutnie nikomu go nie polecacie. Możecie wspomnieć tylko o tym najlepszym albo tylko o tym najgorszym. Droga wolna, lecimy! Bo dziś czas na Glee. Pierwsza marka to marka Miss Sporty, dlatego że ostatnio zauważyłam, że mam zaskakująco wiele kosmetyków z tej firmy, w zasadzie sama nie wiem skąd. Mój absolutny ulubieniec, ulubieniec, o którego najczęściej mnie pytacie, to Matte to Last 24 godziny 210, czyli ta pomadka, którą widzicie dzisiaj u mnie na ustach. Ja ją po prostu uwielbiam, świetnie się utrzymuje, stopniowo się ściera, ma bardzo ładne kolory. Trzeba sprawdzać koniecznie tutaj raczej w drogerii albo swatche, dlatego że to, co widnieje na stronie internetowej Rossmanna, to owszem są te kolory, ale są one tak przekłamane na zdjęciach, że sama wiem, że zastanawiałam się przy zakupie kiedyś, czy to na pewno ten kolor, który zamówiłam. Zdecydowanie Wam polecam mój ulubieniec i jeżeli ten się skończy, a wiem, że jest już tego bliski, to na pewno wrócę do jakiegoś innego albo tego odcienia z tej serii.
Niedoceniana perełka. Jeżeli chodzi o następny kosmetyk, którego uwaga, uwaga, nie polecam, to Miss Sporty Naturally Perfect. To jest podkład Flawless Skin, który miał być recenzowany na tym kanale. Kiedyś miałam iść bardziej w kierunku recenzji, mam nadzieję, że będzie mi dane do tego wrócić. Ale bardzo długo nie wiedziałam, co mam Wam też powiedzieć na temat tego podkładu. No bo czy polecać, czy nie polecać i już po wielu miesiącach mogę stwierdzić, że ja go nie polecam. Tutaj nie jest tak jak na przykład z innymi delikatnymi podkładami, że jest stałe, ładne krycie. To jest podkład, który podczas nakładania na mojej twarzy, nieważne jaki krem jest pod spodem, się bardzo smuży, czyli widać te takie wyraźne linie i to nieważne, czy nakładam go dłońmi, czy od razu gąbeczką, nie ma żadnej różnicy. To jest podkład, który 5 razy wygląda dobrze, a 5 kolejnych wygląda bardzo źle i nawet wtedy, kiedy wygląda dobrze, to krycie jest takie średnie, to znaczy patrzysz na swoją twarz i zastanawiasz się, no w zasadzie nic nie widać, więc po co go nakładać i po co go kupować. Absolutnie nie utrzymuje się cały dzień i tak jak mówię, u mnie jest odrzucony ze względu na to, że bardzo różnie zachowuje się przy różnych kosmetykach. Lubię jednak kosmetyki, podkłady zwłaszcza, które są bardziej uniwersalne i nadają się do każdego kremu, do każdego pudru. Ten jest bardzo taki wydziwiający. Jemu wiele rzeczy nie pasuje, a nie daje efektu, gdzie ja bym się miała dla niego starać. Następny podkład, który zdecydowanie polecam, ale nie dla tłustych cer i nie dla osób, u których jest tendencja, że podkład szybko schodzi z twarzy, bo nawet ja, gdzie takiej tendencji nie mam, wytrzymuje u mnie około 6 godzin, później zaczyna się ścierać. A ze względu na to, że ma mocne krycie, nie mocne, mocne, ale mocniejsze, to jest to widoczne, że gdzieś tam ten podkład schodzi z twarzy. Miss Sporty Perfect to Last 24 godziny. Bardzo ładny podkład, który daje efekt takiego Photoshopa na twarzy, który mojej twarzy nie zatyka, nie mam po nich problemów skórnych, który jest bardzo wydajny, bardzo ładnie wygląda przez też takie naturalne rozświetlenie, ale nie błyszczenie, tylko rozświetlenie. Fajnie zakrywa wszystkie niedoskonałości, zdecydowanie warto go polecić, a wydaje mi się, że teraz jest produktem zapomnianym. Produkt, który mi polecano, to Perfect to Last, czyli właśnie z tej serii, o której teraz mówiłam, korektor pod oczy i myślę, że tym razem się skuszę. To znaczy tyle już korektorów u siebie po prostu zużyłam w ostatnim czasie, że naprawdę już niewiele mi zostało, może dwa, wydaje mi się, że tak, dokładnie dwa, więc myślę, że Nie będę żałować, jeżeli reszta produktów się sprawdza. I szybkie porównanie, ulubieniec, zdecydowany ulubieniec Miss Sporty Studio Lash, polecany przez kogoś z Instagrama, niestety teraz już nie pamiętam kogo, na promocjach zazwyczaj kosztuje około 7 zł, fantastyczny, nie osypuje się, pięknie wydłuża, daje fajną objętość, nie odbija się pod okiem, co jest jeszcze ważne, bardzo fajnie się go nakłada, dlatego że po prostu możecie ten efekt po pierwsze stopniować i po drugie nie nakłada, nie zastyga się i po drugie nie zastyga w sekundę, dlatego też wszelkie jakieś tam, wiecie, wykrzywienia powstaje przy aplikacji, możecie jeszcze wyrównać. I drugi już nie ulubieniec, czyli ta wersja Curve, który jest po prostu beznadziejny, zbyt delikatny, nic nie robi na moich rzęsach, nieładnie pachnie, nie, nie i jeszcze raz nie. Przy Miss Sporty spędziliśmy trochę czasu, więc przechodzimy bardzo szybko do Lovely. Jeżeli chodzi o Lovely, to ja już Wam nie polecam rozświetlaczy, niczego takiego, bo to już mi się po prostu znudziło i znamy lepsze egzemplarze na rynku. Ale to, co Wam polecam, jeżeli szukacie dwóch ciepłych i jasnych produktów, które dają jednak dość widoczny efekt, to polecam Brown Creator Pencil w odcieniu 1. Ja go mam teraz łączonego z czymś troszkę innym na brwiach, ale we wszystkich ostatnich filmach używałam tylko jego. Bardzo ładny, naturalny efekt nieprzerysowanych brwi, fajnie się rozprowadza, fajnie się utrzymuje i nie uszkadza brwi, a ja mam do tego tendencję. I zdecydowany ulubieniec Toffee, czekoladka, już bronzer, który jest u mnie prawie już zdenkowany. Zawsze świetnie wygląda, ładnie ociepla twarz, bo to jest ocieplenie głównie, ładnie konturuje, bardzo, bardzo wydajny, po prostu mój ulubieniec, ale zamienię go ze względu na to, że widzicie, że jest go mało, na nowość, czyli tą wersję limitowaną, piernikową. Opakowanie nie jest tak fajne jak to, bo nie jest tekturowe, ale zdecydowanie myślę, że będę zadowolona i to jest jedyna rzecz, na którą z tej limitowanki chciałabym się skusić. Widziałam też fajne palety, ale nie są mi potrzebne. Aha, zapomniałabym. Pomada z Lovely jest moim zdaniem jedną z najbardziej niedocenianych, a fantastycznych. Nie zastyga na brwiach jak kamień. Bardzo ładnie się z nią pracuje, jest bardzo wydajna, bardzo ładnie i długo utrzymuje się i na brwiach, i w opakowaniu, świeża, więc zdecydowanie polecam zerknąć. Teraz weszły nowe kolory, na ich temat nic nie wiem, ale ja lubię i polecam.
Jeżeli chodzi o następną markę, to chciałabym Wam powiedzieć o marce, którą troszkę lubię i której troszkę nie lubię, czyli przejdźmy do Rimmela. I to, co zdecydowanie zawsze polecam, zawsze jest w mojej kosmetyczce, to Rimmel Stay Matte. Są to pomadki, które świetnie się utrzymują, pięknie wyglądają na ustach. Teraz pokazuję Wam chyba tą najgorszą, czyli 500, która nie wygląda zawsze tak idealnie, ale i tak bardzo ładnie się utrzymuje. Jest wiele wersji kolorystycznych, wiele wersji mimo wszystko już teraz wykończeń. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. One są bardzo wydajne, nie psują się. To nie jest kosmetyk, który wyrzucicie po 3 miesiącach, bo coś jest z nim nie tak od noszenia w kieszeni. Ten zawsze wygląda fantastycznie. Jeżeli chodzi o podkłady Rimmela, to osobiście polecam Wam Match Perfection, czyli ten z niebieską nakrętką. U mnie wydaje się, że to jest mój zastępnik True Matcha, dlatego że daje mocniejsze krycie, pięknie się utrzymuje, wbrew pozorom nie matowy, ale taki naturalny efekt jak True Match, jest wydajniejszy niż True Match, bardzo ładnie wygląda na mojej skórze. No cud, miód i orzeszki i wydaje mi się, że pierwsza fala, już nawet chyba 10. fala zachwytów nad nim przeszła. Teraz wiele osób że uważa, że jest taki średni, u mnie to jest taki pewniak mojej kosmetyczki. Akurat teraz go nie mam, ale wiem, że będę wracać. No i ta gama kolorystyczna dla każdego, a nie 3 odcienie, wybierz jeden. Zdecydowanie polecam. To, czego nie polecam ze względu na młodość, już nie, ale młodość i nawilżenie mojej skóry, to Rimmel Lasting Perfection, czyli ten z czerwoną zakrętką. U mojej mamy sprawdza się świetnie, natomiast u mnie wchodził w załamania, zbierał się, nie wyglądał ładnie. Po całym dniu gdzieś tam na przykład jeżeli nosiłam jakiś golf albo coś takiego, to on trzymał się tego golfu. Nie, nie, jeszcze raz nie i zawsze było coś nie tak. Właśnie w ten sposób trafił do mojej mamy, która go po prostu uwielbia. Nie wiem, czy teraz go ma, bo ona bardzo szybko zużywa kosmetyki, ale zdecydowanie, jeżeli chodzi o bardziej suchą skórę, bardziej dojrzałą, tak, to nie był kosmetyk dla mnie. Jeżeli macie skórę podobną do mojej, to może nie być kosmetyk dla Was. Jeżeli chodzi o Rimmela, nie będę się już rozwodzić nad innymi produktami, dlatego że ja po prostu teraz nie mam nic z Rimmela. Więcej z Rimmela nie miałam i nic też nie było mi polecane, dlatego też, no cóż, Rimmel znaną marką, ale wydaje mi się, że poszli bardziej teraz w kierunku brwi, a gdzieś pominęli dalszy rozwój. Wiem, że mieli kilka wpadek podkładowych w nowościach. Makeup Obsession. I tak paletki, które spodobają się chyba każdemu, które mają przepiękne kolory i tutaj czekam na Wasze zdanie, czy Wy już je sprawdzaliście, dlatego że ja dalej mówię nie. I ostatnio byłam w drogerii i już naprawdę miałam wziąć małą lawendową dziewiątkę, Ale w ostatniej chwili zostawiłam, bo znowu zrobiłam swatche i znowu stwierdziłam, że to, jeżeli chodzi o moją powiekę, będzie zbyt kredowe, zbyt suche, zaraz zejdzie i nawet teraz, nawet w tym momencie są na promocji, a po prostu je odstawiłam. Wydaje mi się, że kiedyś mogę trafić z jednym do domu, jeżeli będę miała jakiś słabszy dzień. Piękne opakowania, fajnie, że kartonowe, fajnie, że jest taka cena, fajnie, że się tak podobają i że te dobory kolorystyczne są świetne. Natomiast ja osobiście cały czas omijam szerokim łukiem. Jeżeli mieliście, dajcie koniecznie znać. Jeżeli chodzi o produkty marki AA, to ja polecam Wam tylko jedną szminkę, którą uwielbia znowuż moja mama. Jest to kosmetyk, który pielęgnuje, który ładnie się utrzymuje, który pięknie pachnie, który ma ładne opakowanie. Ja wielokrotnie zastanawiałam się nad zakupem go, natomiast nie kupiłam, bo wiecie, że ja mam za dużo pomadek i zdecydowanie nie powinnam kupować ani jednej następnej. Ale jeżeli szukacie nie matu, tylko naturalnych kolorów na co dzień, które będą pielęgnować, w miarę ładnie się utrzymywać, pięknie schodzić, stopniowo schodzić, będą kobiece i nieekstrawaganckie, to zdecydowanie polecam Wam tą serię. Jeżeli mówimy o kosmetykach, które były mi polecane, to ostatnio polecałyście mi pod filmem o pomadkach Max Factor Lipfinity. Dostałam też trochę wiadomości na moim obecnym Instagramie, więc bardzo za to dziękuję. I tak się zastanawiam, jeżeli chodzi o chyba 016 odcień Angelic, tak mi się wydaje, to zdecydowanie kusi mnie on od wielu lat, ale tutaj potrzebuję ponownego polecenia. Czy Wy polecacie? I uwaga, nie pytam też pod względem zakupów w drogerii, dlatego że wiem, że te pomadki są ogólnie drogie i nieraz w drogerii wyjdzie drożej, ale przez internet wcale nie jest taniej, więc może w końcu upoluję. Boję się też, że będzie tak jak troszkę było kiedyś z pomadkami z Wibo, czyli że kupiłam i jednak te usta były spierzchnięte. Tutaj jest wiele godzin trwałości, wiem o tym, jest wazelina dołączona jako drugi produkt w zestawie, więc ja zdecydowanie się zastanawiam nad zakupem. Produkt, o którym nie pamiętacie, a wiem, że jest genialny, to Max Factor Facefinity 3 w 1. I jeżeli chcecie teraz powiedzieć, że to jest kosmetyk, który zbiera się w załamaniach, który jest za suchy, który źle wygląda, to poprawili formułę. To jest chyba jeden z niewielu kosmetyków, który faktycznie z lepszą formułą jest po prostu lepszy, bo wiecie, że na przykład Bourjois była podana, że jest lepsza formuła, a wcale taka nie była. Natomiast tutaj Facefinity 3 w 1, nowe odcienie, ja mam akurat 44 Warm Ivory i muszę Wam powiedzieć, że zawsze go będę chwalić za krycie, za piękne utrzymywanie się Owszem, jeżeli skóra jest mocno przesuszona, on to podkreśli, ale jeżeli nie jest i na przykład szukacie czegoś na większe wyjście, to ja dalej sięgam po ten podkład. Dlatego też stopień zużycia nie jest już taki, jakby był kiedyś, bo jestem mniej więcej w 2/3 opakowania, bo jest to podkład na wyjścia, coś pomiędzy drogeryjną półką, jak dla mnie, a Estée Lauder. Estée Lauder też już mam, więc mam porównanie, niedoceniane i trochę zapomniane. Oficjalnie mówię, że ja w tym roku nie będę polecać L'Oreala, troszkę mi się nie podoba ich polityka, troszkę coś jest nie tak i wiem, że tam jest wiele fantastycznych kosmetyków, ja nie mówię, że nie, ale osobiście mam zastępnik Tłumacza, mam, za niedługo Wam powiem, prawie zastępnik L'Oreal Volume Million Lashes, więc po prostu odpuszczam, natomiast bardzo fajne mają kolory <laughs> nowych pomadek, nie powiem, że tam nie patrzyłam, w tym roku odpuszczam. Dajcie znać, czy są kosmetyki, których Wy aktualnie unikacie. Ta firma nie zbiednieje beze mnie, ale ja po prostu chcę ich unikać. Może znajdę dzięki temu inne fajne kosmetyki. No i tak, jeżeli mówimy o innych fajnych kosmetykach i o głupocie ludzkiej, to dalej kupuję kosmetyki z Maybelline. Zdecydowanie jest to głupota ludzka, dlatego że L'Oreal, czytałam książkę, kupił Maybelline już lata, lata temu. To jest jeden koncern, jedno bagno, ale lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o Maybelline, uwaga, mam tutaj Maybelline Super Stay, który mam aktualnie na twarzy i pewnie powiecie, o co ci chodzi, przecież całkiem spoko wygląda, ale to jest podkład, który wchodzi w najdrobniejsze dziurki na twojej twarzy, o której nawet nie wiesz. To jest podkład, który podczas nakładania się stempluje, to znaczy, o ile normalnie przyklepuje się gąbką, o tyle jeżeli ten podkład przyklepuje gąbką, on akurat ma gorszy dzień, to po prostu on się odlepia od skóry i zostaje na tej gąbce. Wygląda ładnie, ale przy linii włosów trzeba nad nim bardzo długo pracować. Wygląda ładnie przez kilka pierwszych godzin, bo owszem, zostaje na twarzy może i nawet 24 godziny, ale zostaje tam, gdzie chcę. To znaczy po już 2 godzinach mówienia do Was, gdybym tyle czasu mówiła, tutaj zrobią się takie dziury, kompletnie bez podkładu, jego tam po prostu nie będzie. To, co mi się jeszcze nie podoba, to taka trochę, jak ja to mówię, obślizgła formuła tego podkładu, czyli czujesz, że coś jest nie tak, tak jakby był bardzo napakowany silikonem. I nie mówię, że to jest złe, ale w tym podkładzie jest to wyczuwalne. Jeżeli chodzi o zapach, dla mnie też zazwyczaj zapachy nie są aspektem, który mi przeszkadza w kosmetykach, natomiast ten jest taki trochę dla mnie chemiczny i owszem, zużyję go, natomiast absolutnie już do niego nie wrócę. Jeżeli chodzi o podkład, który Wam zawsze będę polecać, to jest Maybelline Fit Me w odcieniu 105.
Ale nie będę Was zanudzać, bo wiecie, że ja go lubię, a większość społeczeństwa nie. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć o Maybelline Fit Me Luminous, czyli nowej wersji, która była już mi polecana przez pierwszą dziewczynę, która go gdzieś tam kiedyś dorwała. Będzie ona w szklanych słoiczkach i ona już wchodzi do drogerii. Jeżeli to będzie lepsza, troszkę inna wersja klasycznego Fit Me, czyli jeszcze więcej krycia i trochę rozświetlenia, to biorę w ciemno. Bardzo chciałabym wypróbować ten podkład i generalnie jeżeli chodzi o tą promocję i wydaje mi się, że nadchodzące miesiące, to zużyłam tyle podkładów, że mam ochotę przetestować coś innego, zobaczyć, jak moja skóra będzie się z innymi podkładami zachowywać, więc zdecydowanie warto zwrócić uwagę, jeżeli lubicie Fit Me, na właśnie nowy podkład, czyli Fit Me Luminous. Jeżeli chodzi jeszcze o szafę Maybelline, zawsze przestrzegam przed tą małą szkaradką, ja jej absolutnie nie lubię, uważam, że nie robi nic spektakularnego, ale wiem, że wiele z Was ją kocha. Wszyscy kochamy inne rzeczy, ja tej po prostu nie znoszę. Puder mocno kryjący, długo utrzymujący się Maybelline Fit Me. To jest ta wersja Matte and Poreless i słuchajcie, ja go uwielbiam, jeżeli szukam mocnego krycia albo jeżeli nie nakładam podkładu, tylko puder, to wtedy też sięgam po niego. Chodzi o szafę Bourjois. Ja nie miałam od nich produktów do ust, wiele z Was do dzisiaj poleca. Ja nie rozumiem trochę fenomenu, bardzo nie podoba mi się to, że wielokrotnie tester widać, że już był dłużej otwarty, może jest przegrzany na szafie, nie wiem. Wygląda inaczej niż oryginał i nie mówię tutaj, że to jest zupełnie inny kolor, ale widać, że te pomadki z czasem jakoś tam zmieniają formułę, a ja tego absolutnie nie lubię. Może mają bardziej naturalne składy, mi to przeszkadza. Jeżeli chodzi o Healthy Mix w wersji pudrowej, kiedyś uwielbiałam, potem wyrzuciłam, dlatego że 3 pod rząd opakowania nie dotrwały do denka, całkowicie się rozwaliły, musiałam je wyrzucić i to mi też bardzo przeszkadza. Healthy Mix jest mi nie po drodze, ale uważam, że puder był dobry. Bardzo lubię korektor Healthy Mix, zdecydowanie muszę Wam powiedzieć, że to jest średnie krycie, ale to jest korektor idealny, jeżeli Wasze oczy są przesuszone. Nie mam lepszego w tej kwestii, pięknie wygląda. Jeżeli Wasze oczy są przesuszone i potrzebują jakiegoś ukojenia, to ten faktycznie się sprawdza. Ja ostatnimi czasy polubiłam się z kremem BB, który wcale kremem BB nie jest i to jest Bourjois Healthy Mix BB Krem. I wiele z Was zgadzało się ze mną, czyli mówiło, że ten BB jest po prostu zwykłym, mocno kryjącym, matującym podkładem. U mnie tak wygląda na skórze i ja go za to lubię. To nie jest krem BB, Ale to krycie bardzo go sobie cenię. Jeżeli miałabym zderzyć hasło Bourjois i produkt, który jest mi polecany, powiedziałabym, że podkład Always, natomiast on nie był mi bezpośrednio polecany i tutaj liczyłabym na Waszą opinię, dlatego że ja sama go chciałabym bardzo kupić, bardzo wypróbować. Może się uda, natomiast słyszałam, że oksyduje, to była jedna z opinii, słyszałam, że kolory jednak nie są takie genialne, że może się zbierać w załamaniach i że bardzo się wyświeca, jeżeli cera nie jest sucha, więc zależałoby mi na tym, żebyście mi napisały, czy go miałyście, czy on konkretnie się sprawdza. Nawet jedna opinia na jego temat będzie już dla mnie opinią cenną, bo sama tutaj się zastanawiam, może to nie być miłość od pierwszego wejrzenia, czy też wcale. Jeżeli chodzi o ostatnich, ale prawie nie najgorszych, no to oczywiście Eveline. Ale teraz Was zaskoczę. Jeżeli chciałabym Wam polecić konkretne produkty, to seria konturówek z matowymi pomadkami. Podobno wychodzą nowe odcienie i to są moi ulubieńcy już od wielu lat. Jeżeli miałabym Wam też polecić paletę, która się sprawdza idealnie na co dzień czy na delikatny makijaż wieczorowy, to sięgnęłabym po Eveline Angel Dream. Wydaje mi się, że ona jest w jakiś tam sposób niedoceniana, a ja ją uwielbiam. Naprawdę jest już mocno wyśmigana, może tutaj tego tak nie widać, ale wierzcie mi, że te cienie już swoje przeszły. Bardzo mi się podoba, bardzo dobrze mi się z nią pracuje i to jest ta paleta, która nie daje niesamowitej pigmentacji, ale mimo to bardzo długo utrzymuje się na moich powiekach. Jest bardzo, bardzo fajna. Natomiast jeżeli chodzi o produkty mniej znane, polecam Wam, jeżeli tak jak ja macie bardzo zniszczone brwi, brwi z ubytkami, to wydaje mi się, że żel do brwi od nich jest jedynym, który sprawdza się na brwiach bez brwi, czyli takich jak moje. Mogę sobie pędzelkiem wyrysować ubytek, przy czym żel bardzo fajnie wygląda. Polecam Wam też oczywiście pomadę z Eveline. Jeżeli chodzi o pomadę z Eveline, wydaje mi się, że lubię ją jeszcze bardziej niż z Wibo, dlatego że nie robi takich bardzo twardych włosków, bo u mnie wtedy włoski mają tendencję do łamania i wypadania. Aktualnie straciłam swój ulubiony podkład z Eveline, dlatego że po prostu wyszedł z szafy, więc nie będę się jakoś rozwodzić. Chciałabym Wam jednak polecić mój osobisty zastępnik L'Oreal Volume Million Lash, czyli lawendową wersję w lawendowym opakowaniu tuszu do rzęs. Pięknie wydłuża, podkręca, przepięknie wygląda. To, czego Wam nie polecam, to róże z Eveline. U mnie na twarzy jednak nie utrzymują się tak długo, jak myślałam, że będą się utrzymywać. Bardzo szybko schodzą, nie wytrzymują na wielu podkładach, ciężko mi je czasami nałożyć, więc ja aktualnie omijam i uważam, że tutaj mogliby troszkę bardziej popracować nad formułą.
Gdybym Wam miała wspomnieć o nowościach z Rossmanna, to na pewno jest to szafa, z której już kupiłam podkład, a raczej stand, ale jeszcze go nie wypróbowałam, czyli Flormar. Jest też mniej znana Soda. Mamy też Dermacol, najbardziej kryjące podkłady z tych drogeryjnych, przynajmniej tak mówią. Jest też Wet n Wild, ale ten wygląd standu, nowe produkty podobają mi się zdecydowanie mniej niż poprzednie. Te są po prostu takie nudnawe. I jest też Makeup Revolution z nowymi czekoladkami, może to wejdzie w promocję, i z rozświetlaczami, które ja osobiście uwielbiam i też szczerze, szczerze, zawsze szczerze Wam je polecam. Moglibyśmy już przejść do końca, ale jest szafa, na którą o dziwo, sama się sobie dziwię, będę polować najmocniej. Bardzo chciałabym dorwać kosmetyki z serii Doll, nowa seria z Wibo. Po pierwsze puder, troszkę podobny do tego z kolagenem, wcześniejszego z serii Mood, który uwielbiam, ale ten ma być troszkę bardziej rozświetlający, jest o 2 zł droższy, 32 teraz kosztuje, ale pojemność jest ta sama i bardzo chciałabym go dorwać. To, co już sprawdzałam w drogerii, to nowa pomadka z serii Doll w odcieniu 01, taki coś pomiędzy idealnym pudrowym różem a idealnym beżem. Ona jest połączeniem tych dwóch kolorów i bardzo fajnie też wygląda, dlatego że jest taka cała obtoczona brokatem. W momencie nałożenia jej na usta, ja nakładałam ją akurat na wewnętrzną stronę dłoni, ale w momencie nałożenia jej na usta ona zostawia fajny kolor bez w ogóle tego błysku, a jak zaczynacie ją rozmazywać, to ten kolor tak bardzo ładnie wchodzi w tą dłoń, czyli będzie to coś a la tint, natomiast ten brokat wtedy troszkę się ujawnia, czyli jest ten efekt rozświetlenia. Świetna pomadka, jestem jej bardzo ciekawa i jedyna paleta, na którą chciałabym polować, to właśnie ta z Wibo z serii Doll. Może się uda, jeżeli nie, to będę kiedyś polować na promocji. Mam Wibo Heartbreaker Go Nude i tak jak Eveline, po prostu uwielbiam, bardzo często korzystam, moja już przez wiele przeszła, była ze mną nawet na jakimś wyjeździe, lusterko dalej jest zaklejone, bo wszyscy wiemy, że jest beznadziejne, ale uwielbiam i koniecznie chciałabym dorwać chociaż jedną serię, jedną rzecz z tej serii Doll i będę bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Chciałabym Wam opowiedzieć o jeszcze wielu kosmetykach, na przykład nowych Eveline tintach, czyli połączeniach pomadki i tintu, czyli coś, co mnie bardzo może zainteresować, ale na promocji raczej nie będę polować. Chciałabym też Wam opowiedzieć o Eveline korektorze pod oczy, jednym z najbardziej znanych, który też uwielbiam, ale też teraz odpuszczam, bo chcę upolować kilka innych kosmetyków. Jeżeli będzie mi to dane, no to bardzo będę się z tego cieszyć. Zdecydowanie uważam, że Rossmann też rozwinął się w kategorii stałych, tanich podkładów, czyli Bielenda Makeup Academy to jest ten fluid mineralny rozświetlający, bardzo fajny. Nowe wegańskie kosmetyki, wegańskie podkłady z Sorai, które też wiele, wiele dziewczyn chwali. Ja z dodatkowych standów chciałabym wypróbować Sody rozświetlacz za 31,99. Tutaj macie jego zdjęcie. Sprawdzałam go raz w drogerii i jeżeli szukałabym takiego rozświetlenia widocznego z kosmosu, brokatu i tak dalej, to wtedy sięgnęłabym po ten kosmetyk i może ze względu na to, że jest to nieznany produkt, nieznana szafa, nieznana marka, to będzie mi to dane. Słuchajcie, było bardzo długo, ale wydaje mi się, że jak na mnie to było bardzo intensywnie, było wszystko spisane na kartkach, zrzuty ekranu, czeka mnie wiele obrabiania, dlatego że będę musiała wszystko tutaj powrzucać i na dole podlinkować, więc jeżeli ktoś chce to docenić kciukiem w górę, to będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Przypominam o pytaniu. Jeden kosmetyk, którego absolutnie nie polecacie. Gdzie jesteś? <laughs> Ja mogę nawet wyskoczyć z dwoma. Miss Sporty i Maybelline Super Stay radziłabym uważać. Natomiast jeden kosmetyk, który absolutnie polecacie, kurczę, ja mam takich wiele, naprawdę warto zwrócić uwagę moim zdaniem na pomadki z Rimmela, na podkład z Maybelline'a, wiadomo który. Uważam, że mogłabym jeszcze wiele odkryć, jeżeli chodzi o tusze do rzęs w Rossmannie, ale jestem też bardzo kapryśna, jeżeli chodzi o tusze i aktualnie moje Miss Sporty zdecydowanie mi wystarcza. No to co, widzimy się w następnym filmie. Mam wrażenie, że na YouTubie będę z tym filmem niestety pierwsza. I mam nadzieję, że nie spalę i ta promocja faktycznie będzie od 16. Ja będę próbować online, może będzie mi to dane po prostu skorzystać z tej promocji. Słuchajcie, widzimy się w następnym filmie. Teraz przerzucamy się, wydaje mi się, na niedzielę. No to co, dziękuję bardzo, że jesteście, że oglądacie, że dzisiaj wysłuchaliście mnie do końca. Mam nadzieję. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się ciepło i miejcie dobry humorek. Pa, pa!